Witam Was serdecznie wieczorową porą. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak dodać odrobinę magii do zdjęcia. Zaczynajmy. Generalnie, jeżeli mamy zdjęcie, które na pierwszy rzut oka no niewiele wyraża, ale czujemy, że moglibyśmy coś z nim zrobić, tak jak ja czuję, że mógłbym coś zrobić ze zdjęcia mojego młodego sprzed kilku lat, no to czemu by nie dodać odrobiny magii. Weźmy takie zdjęcie i zderzmy je z czymś mniej oczywistym. Myślę, że z mojego młodego byłby doskonały jeździec sowy, no i why not? Zróbmy to. Przede wszystkim, jako że sowy to zwierzęta nocne, tutaj mamy dosyć jasne tło, poza tym młody jest w piżamie, więc fajnie by było, żeby to było takie magiczne, wiecie, nie? Że niby to we śnie lata. No to musimy zrobić tutaj noc ponad wszystkim, tak mi się wydaje. Do tego celu ponad naszymi warstwami, tu jeszcze będę miał partikle, ponad naszymi warstwami klikamy dopasowania, wyszukiwanie kolorów, następnie Night from Day, no i automatycznie jesteśmy już trochę w bardziej nocnym anturażu. To, co musielibyśmy teraz zrobić, no to oczywiście wyciąć naszą postać, wyciąć młodego, więc zgaśmy sobie noc do tego celu, będzie łatwiej nam go wyciąć. Ja będę to robił piórem, oczywiście możecie użyć dowolnej techniki, możecie swoją postać po prostu zaznaczyć. Jak widać, no, młody był robiony aparatem z telefonu, niestety nie lustrzanką, to moja żona robiła zdjęcie, a więc jest mizernej jakości. Jeżeli chodzi o takie rzeczy, nie będzie nam to w ostatecznym rozrachunku przeszkadzało, z tego powodu, że zdjęcie będzie takie mydlane, jako że będziemy mieli taki dreamy klimat, taki senny, to naprawdę nie ma to większego znaczenia. Żeby was nie zadręczać, przyspieszę trochę ten proces. Ok, po skończonym procesie zaznaczania piórem naciskam Ctrl Enter, następnie zaznaczenie, zmień, wtapianie, powiedzmy 0,7. Normalnie wybrałbym 0,4, ale jako że jest to zdjęcie z aparatu z telefonu, czyli beznadziejne w swojej jakości, no to wybrałem troszeczkę więcej i klikając warstwę z zdjęciem postaci, czyli młodego, naciskam odmaskowanie. No wyszły jakieś strołki, wyszło masa problemów, dlatego naciskając na maskę warstwy dwa razy dostaję taki prompcik, w którym mogę zaznaczyć i maskować i tutaj poprawię mu trochę włosy. Przy czym no tutaj chciałbym jednak, żeby ta przezroczystość była praktycznie stuprocentowa, wtedy najłatwiej mi będzie się rozeznać, co ja tak naprawdę robię. Wybieram sobie ten pędzel, który służy do włosów.
No, zbliżmy jeszcze się do naszych włosów. Wybieram lupkę, wybieram jeszcze raz ten pędzel i teraz mogę odmaskować włosy młodego. Całkiem dobrą robotę robi ten pędzel, to zaznaczenie, więc nie będę tutaj ingerował jakoś specjalnie. Mogę oczywiście młodemu te włosy później sam jakoś ogarnąć. Jeżeli chodzi o zaznaczenie dalsze, no to tutaj mamy, widzicie, albo tak, albo jeżeli nacisnę Alt, to odejmuję. No to jest teraz trochę za mocne, Ctrl Z, Ctrl Z, z tym sobie poradzę sam. Z włosami nie chciałoby mi się jakoś strasznie bawić w tym momencie. Dobra, mamy mniej więcej młodego odmaskowanego, później się będziemy bawić resztą jakby uwarunkowań, które tu trzeba zrobić. Przesadźmy młodego na naszą sowę. No jest trochę za duży, trochę go pochylę, trochę go zmniejszę jednak, tak żeby ta sowa była troszeczkę większa. Czy jeszcze... No, myślę, że nie chciałbym, żeby ona była za duża w stosunku do niego. Musi być tak w miarę, w miarę. Nie może też przesadzać. Ta noga wręcz się prosi, żeby ją oparł jakby na niej, ale ona ma tutaj takie wybrzuszenie, prawda? Więc ta noga teoretycznie powinna być za tym wybrzuszeniem. Jeżeli tak ma być, no to ręce wypadałyby gdzieś tutaj, a ja bym chciał, żeby ręce wypadały tutaj. No to mam dwie drogi, albo go powiększyć, albo go przechylić. No nie, nie przechylę go, ani nie powiększę. Dobra, utopimy ręce trochę w tym puszku, ale wtedy sowa nie będzie kompletna, nie będzie dobrze jej widać. Kurczę, mam spory dylemat. Jednak go trochę zmniejszymy i damy w ten sposób. O. I tak ta sowa będzie lepiej widoczna. Jeszcze jednak bym go trochę przesunął, może w ten sposób i nagiąłbym go, o, tutaj. I tak jakby ta noga wychodziła stąd. Dobra. Wydaje mi się, że tak będzie ociupinkę lepiej, może nawet coś takiego. O. Tak będzie ją trzymał za głowę, ale nie będzie jej wchodził na twarz. Znaczy na buzię, cokolwiek tam sowa ma. Dobra. Teraz wypadałoby go jednak obczyścić z tych strołków zupełnie niepotrzebnych. Bierzemy sobie B jak brush. Weźmy sobie taki nie do końca twardy pędzel, około 77, ponieważ tu wszystko będzie dosyć mydlane. No i pomimo tego wycięcia, pomimo tej poprawki, jeszcze raz muszę troszeczkę go odmaskować. Na masce warstwy czarnym pędzlem usuwam tego strołka. Mógłbym to zrobić na kilka sposobów przynajmniej. Mógłbym go pokolorować, mógłbym go zdekontaminować, mógłbym go barwą nasyceniem potraktować odpowiednio i jakby go rozjaśnić krzywymi. Natomiast powiem Wam szczerze, że zawsze najlepiej mi się jednak to robi piórem, tak jak czuję. Szczególnie gdy mamy do czynienia z ubraniem. Ubranie jest rzeczą przecież plastyczną, nie ma jednej powierzchni prostej, chyba że mamy jakiś, nie wiem, wykrochmalony garnitur. A w przypadku piżamy to naprawdę nie robi nam wielkiego problemu, żeby nadać jej trochę innego kształtu. Oczywiście, kiedy robimy retusz beauty, wszystkie kształty powinny być proste, natomiast no tutaj nie mówimy o retuszu beauty. Absolutnie w ogóle nie o to chodzi. Dobra, tak. No i to ucho jeszcze musimy ogarnąć, bo coś tutaj nie pykło przy zaznaczaniu. Dobra. No i policzek delikatnie w ten sposób. Okej. O, jest naprawdę całkiem, całkiem cacy. Dobra, myślę, że połowa roboty za nami. Młody już siedzi na sowie, teraz trzeba to trochę uwiarygodnić, trochę przekadrować. Naciśnijmy C, wyczyść bez proporcji. Chciałbym, żeby to sowa wypełniała kadr, więc trochę jej do skrzydeł się zmniejszymy. Następnie przywróćmy noc i dzień. No ta noc i dzień jest spoko, ale chciałbym, żeby młody bardziej pasował do tej sowy. Mamy teraz nowe narzędzia od Adobe. Wygaśmy warstwę młodego, Ctrl J. Zaznaczmy, że to jest młody. On już jest wymaskowany, w związku z tym mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy na masce warstwy, zastosuj maskę warstwy i następnie zmienić młodego na obiekt inteligentny. W tym momencie mamy już załatwioną większość problemu. Zastanawiam się jeszcze nad tym strokiem, ale tak naprawdę dookoła naszych podeszw i tak jest ciemno. Nie powinno to być jakimś większym problemem, ale może dla higieny. No dobra, może innym razem. Słuchajcie, oni do siebie pasują, w sensie wydaje mi się, że tutaj poziomy będą dosyć podobne. Sowa ma trochę większy cień na twarzy, młody troszeczkę mniejszy, ale nawet to jest spoko, że rozłożyli się tak samo, prawda? Widać. Jeżeli tego nie widać, to możemy wziąć sobie czarno-biały i zobaczcie teraz, że w czerni i bieli te blaski w zasadzie się dodają z tych samych stron, więc fajnie, nie musimy tutaj za bardzo kombinować, ale kliknijmy młodego, kliknijmy filtr, Neural Filters i zrobimy sobie harmonizację. Harmonizacja, klikamy, wybierzmy warstwę tła. Czy coś się zmieni?
Myślę, że niewiele. Troszeczkę się zmieniło. Myślę, że nawet nie jest to in plus jakoś specjalnie. Myślę, że młody nawet za bardzo się spopapował z tym niebieską, czy z taką szaro-niebieską piżamą. Myślę, że było całkiem ok. Dobra, kliknijmy OK. Zobaczmy. Tak było, tak jest. Mam szereg wątpliwości, czy Photoshop zrobił tu robotę. Zjedźmy to na jakieś 30%. Myślę, że tym razem samo w sobie było to na tyle ok, że nie trzeba było kombinować. Zróbmy z tych warstw obiekt inteligentny jeden, czyli tak zaznaczam jedną z kontrolem drugą, naciskam prawym przyciskiem myszy, konwertuj na obiekt inteligentny. Zachęcam gorąco do dodania sobie takiego skrótu. No i jeszcze raz wyszukiwanie kolorów, night from day, mamy w tym momencie noc, natomiast w nocy wszystko jest mniej nasycone, prawda, więc to tło chciałbym, żeby było mniej nasycone. Klikam na nasze tło, nad naszym tłem dodaję barwę nasycenie, łapkę i zjeżdżam. Chociaż wiecie co, może z tą łapką to nie ma sensu. Po prostu wszystko, wszystko zjeżdżam. O, widzicie? Jest odrobinę lepiej. Do tego dodam jeszcze krzywę ponad naszą barwą nasyceniem i jeszcze bardziej zjadę to do dołu. Będzie jeszcze głębsza noc. O. Może coś takiego. Ok. Teraz naszą krzywą ościemniającą i naszą barwę nasycenie łapię z kontrolem obydwie, robię z nich grupę. W tym momencie podjedźmy sobie do naszej nocy, nazwijmy to w ogóle może noc dla higieny. I na tej nocy czarnym kolorem, no takim 43 na 54 przepływu powiedzmy, dużym pędzlem na masce warstwy będziemy wyjmowali czarnym, sorry, <laughs> miałem biały często, bo będziemy wyjmowali skrzydła i będziemy wyjmowali sowę oraz młodego z nocy. No bo to ma być takie zdjęcie, wiecie, nie? Ale magiczne, w związku z tym chciałbym, żeby ten klimat taki nocno-oniryczny tutaj jednak się zachował. Ważne jest, żeby to młodego wyjąć i sowę, a nie tam gdzieś z tyłu, nie tam gdzieś z tyłu tło, na którym nam kompletnie nie zależy. No ta sowa oczywiście ma swoje cienie już nadane, więc tu pewnych rzeczy nie przeskoczymy, ale tam, gdzie mieliśmy jasność i tam, gdzie mieliśmy blaski, ta sowa musi wyjść. Odjedźmy teraz trochę, ona się zaczęła jakby palić tym światłem, ale dzięki temu mamy taki klimat senny, prawda? Taki specjalny, nieprawdziwy. No ten ogon akurat może zostawić tam w tle. Dobra, ale powiedzmy, że tutaj my chcemy absolutnie zachować ten stan. O, z tej strony końcówki skrzydeł jej utopimy jednak czarnym kolorem trochę w tym mroku takim bajecznym. Dobra.
Ok. Głowę młodego troszeczkę schowamy. Tutaj za plecami młodego przede wszystkim chciałbym, żeby jednak było ciemno. O, tak żeby tam, gdzie ten cień się jednak rozlewa, to żeby się rozlewał. Czyli tak trochę po głowie, trochę po ramionach z tyłu. To, co z tyłu, powiedzmy sobie, ma być ciemne, to, co z przodu, ma być jasne. O, tutaj, gdzie były blaski, będą jasne. Tu, gdzie były cienie, będą bardziej nasycone tym niebieskim kolorem. Dobra. No oczywiście zdjęcie na ten moment jest nieciekawe. Jest nieciekawe, ponieważ nie jest wiarygodne z cieniowaniem, nie jest wiarygodne z obsadzeniem młodego. Te palce źle wyglądają, no ale jakiś efekt takiej senności, takiego oniryzmu tutaj mamy. Dodajmy w takim razie cienie ponad naszego bohatera, czyli tak, tu jest młody, pod młodym dodajemy cienie, cienie młody. Dodajmy najpierw cienie kontaktowe, w ogóle te cienie powinny być no takie jak tutaj. Powiedzmy Alt i samplujemy sobie cień, niech on, ale może inaczej zróbmy. Cień z sowy by się przydał. Ona gdzieś tutaj ma punkt ciemny. O, tak to będzie wyglądało, albo z tej plamki brązowawy. No i teraz posadźmy młodego na tej sowie tym cieniem. Wybieramy sobie zmianę na pomnóż, B jak brush. Weźmy sobie twardości około 300%, krycie około 18%, przepływie około 9, no 85%. No i teraz pod tyłkiem młodego, pod nogą młodego dodajemy cienia, obsadzamy go na tej sowie. O tutaj, ja widzicie, nie maluję po młodym, ponieważ jestem pod młodym, prawda? W tym momencie maluję po sowie i to w ogóle nie afektuje młodego. O, tutaj się wyłożymy lepiej. Tutaj ta sowa powinna być zdecydowanie ciemniejsza. O, w ten sposób. Tylko tutaj wyszedłem ponad sowę, mógłbym ją w sumie odznaczyć, ale mogę dodać maskę warstwy i czarnym kolorem tutaj obok sowy, gdzie tego cienia nie powinno być, po prostu go usunąć. Dobra, wróćmy do cieniowania. Teraz tak, z tej strony. Tutaj powinno być relatywnie ciemno, ponieważ tu nie dochodzi światło, prawda? Tam, gdzie młody trzyma palce. O, w ten sposób. No i teraz te obwoluty na palcach młodego ja je trochę specjalnie zostawiłem, przyznam szczerze. Chodziło mniej więcej o to, żebym wiedział, jak głęboko się sięgały wcześniej cienie z młodego do tych palców. I teraz mógłbym je teoretycznie zamieniać, to też jest taka metoda, ale ja je po prostu wytnę. Do młodego dodaję, nazwę to może młody, maskę warstwy czarnym kolorem, dosyć twardym. Będę usuwał na masce warstwy te strołki dookoła palców. One się jednak tutaj nie przydadzą, są trochę w złym kolorze. Nie ma sensu, żeby je trzymać. Dobra.
Weźmy sobie może tego krycia jednak więcej, bo tak to się będę bawił do jutra, a nie mamy czasu i tak jest późno. Nie chciałbym was długo trzymać, a i tak pewnie będzie to chwilkę trwało. Dobra. No, te takie co bardziej przaśne, co mi nie wyszły, trzeba uciąć, bo to naprawdę nie wygląda dobrze. Szczególnie, że sowa jest relatywnie miękka i puchata, więc fajnie było, żeby te palce weszły w ten puch i zaraz będziemy się tym zajmować. Dobra. Ok. Tak to wygląda prawidłowo bardziej. Dobra. Teraz tak. Nie wszystkie palce młodego są przecież tak samo ukryte, prawda? Tak samo dotykają do sowy i tak samo powinny być w jasności. Więc ponad młodym dodam jeszcze krzywę. Klipuję do młodego tym znaczkiem i teraz tylko młodego ściemniam, prawda? Widzicie? Potem klikam maskę warstwy, naciskam Ctrl I, ukrywam tak naprawdę krzywę, naciskam B jak brush i białym kolorem na niewielkim kryciu, powiedzmy 24% minimalnej twardości, odmaluję te palce, które wchodzą tam powiedzmy w cień, prawda? Bo one nie powinny być takie jasne. O, ok. Tutaj nie powinny być, tutaj nie powinny być. Tu. No teraz to będziemy wyglądać, jak miał trochę brudne te paluchy. To nie ma sensu. Weźmy teraz o, ten kolor. Kolejną warstwę dodajmy. Klipujemy z altem znowu do młodego. I weźmy sobie ten kolor na przykład. Zmieniamy warstwę na pomnóż. Dajmy trochę większy. Teraz będziemy cieniowali młodego. W pomnożeniu 24%, dosyć jasno. Zastanawiam się, czy jednak na młodym nie wyjąć cienia może stąd, o, na przykład z jego piżamy. I będziemy teraz dodawali cienie do młodego. No tam, gdzie on się styka z tą sową, no zdecydowanie powinien być ciemniejszy, prawda? Tak samo jego palce tutaj, o, i ta część ręki powinna wchodzić w cień, to będzie bardziej uprawnione. Tutaj powinien być ciemniej potraktowany, tutaj. Ten palec powinien być ciemniejszy delikatnie. No ten to zdecydowanie i ta część ręki, o. Tak, myślę, że jest dużo lepiej. Myślę, że wygląda to bardziej sensownie. Chociaż teraz się zastanawiam, czy tutaj jednak powinny być cienie. Dodaję maskę warstwy czarnym kolorem. Odmalowuję na masce warstwy te cienie, które są tutaj. Może przesadziłem odrobinę.
Dobra, wróćmy do cieni, klikam na maskę cienia, biorę sobie ten cień jeszcze raz. No i teraz tutaj, o, tu powinno być podcieniowane, tutaj też powinno być podcieniowane. Później jeszcze do sowy wrócimy, też ją trochę podcieniujemy, ponieważ tam, gdzie młodemu dodałem cieni, ona też powinna ich troszeczkę mieć. Z tyłu na głowę mu wrzucimy cienie, na ramiona możemy mu wrzucić cienie, żeby pokazać, że z tyłu nie ma już żadnego światła, prawda? Że tam już jest jakaś głębsza, głębsza ciemność. Tutaj od spodu cień. No, czy tutaj, tu też może być jakoś nie za specjalnie ważne to by było. O, w ten sposób. Dobra, odjedźmy. Wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem ok. Z tego co było, jest coś takiego. Wróćmy teraz jeszcze do naszej sowy. Chcielibyśmy, bo to były te cienie na młodym. Pod cieniami na młodym możemy spokojnie dać jeszcze jedną warstwę cienie sowa. Cienie sowa. Teraz weźmy sobie z sowy ten cień. No i przycieniujmy tam, gdzie młody de facto siedzi. Zmieńmy to oczywiście tutaj warstwę na pomnóż, 24%, myślę, że jest ok. No i tutaj warto tę sowę sobie przycieniować. Tu warto trochę dodać cienia, bo młody na pewno zasłania co nieco. Tutaj warto dodać cienia, młody siedzi za nią, więc z tyłu też powinna dostać cienia. O, w ten sposób. Tak, tak, tak. No i jeszcze tutaj bym się zastanowił. O tu i tu pod palcami. O, tu przegiąłem Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z. Myślę, że o tak, w ten sposób powinno być. Natomiast tutaj zdecydowanie, o jeszcze jako, że noga młodego tak schodzi, to ten cień powinien iść jakby zachodzić na jej głowę, prawda? Będziemy mieli wtedy wrażenie, że to jest takie bardziej prawdziwe. Odjedźmy sobie, wydaje się ok, zjedźmy sobie skrycia, może trochę przesadziłem, 87. Weźmy jeszcze te cienie na młodym. Momencik, warstwa druga to będą te cienie i też je troszeczkę zmniejszmy, bo wyszły strasznie, strasznie mocne. Dobra, nie wiem jak Wam się podoba, na ten moment wydaje mi się, że jest naprawdę spoko. Młody jest praktycznie obsadzony na sowie. Zbierzmy teraz ten cały obraz w jeden. Ponad naszą ostatnią widoczną warstwą dodajmy kolejną warstwę. Odklipujmy ją, bo ona się sklipowała sama. Obraz, zastosuj obraz. OK. Coś się złego stało i bardzo dobrze, słuchajcie, popełniłem błąd, Ctrl Z, obraz, zastosuj obraz i tutaj nie może być mieszania pomnóż, tylko normalnie w tym układzie przy normalnym mieszaniu No właśnie, powinienem dostać normalną rzecz, a nie dostałem. Czyli jeszcze raz, sorry, ponad naszą ostatnią widoczną warstwę, czyli ponad Night and Day, dodajemy obraz, zastosuję obraz normalnie i OK. I w tym momencie widzimy zastosowany obraz. To, co chciałbym osiągnąć na tym obrazie, to jest troszeczkę jeszcze inny efekt, trochę inny look. Chciałbym dodać ponad to wszystko takie błyszczące partikle. Jak zmienię je na łagodne światło, no i zjedziemy z kryciem, powiedzmy na 58%, rozciągnijmy to Ctrl T, o, w ten sposób. Następnie je filtr, rozmycie gaussowskie trochę rozmyjemy, może nie tak bardzo, o, może na 18 stopni. Następnie prawym przyciskiem myszy zrasteryzujemy warstwę, naciśniemy Ctrl Shift U i ona się zrobi czarno-biała. Teraz mogę jeszcze raz nacisnąć Ctrl J. Zobaczmy jeszcze na... Właśnie, co by tutaj... Na ostrym świetle, czyli tak było, tak jest. Na ostrym świetle wygląda to całkiem dziwnie. Zbierzmy to w grupę, dodajmy maskę warstwy, B jak brush, weźmy jakiś duży pędzel, no, relatywnie duży, mięciutki, z niedużym kryciem i będziemy teraz wyjmować z tego sowę, jej skrzydła i naszego jeźdźca. O, w ten sposób. Chciałbym pozaznaczać tam, gdzie było jaśniej, a tam, gdzie było ciemniej, nie do końca. Dobra, mamy naszego jeźdźca sowy. <laughs> Dobra, ponad naszą warstwą dodajemy kolejną warstwę, po raz kolejny obraz, zastosuję obraz, OK. Zróbmy z tego ostatniego obrazu obiekt inteligentny, konwertuj na obiekt inteligentny. Ja bym chciał teraz dodać jeszcze jednego luta, wyszukiwanie kolorów, wczytaj animację. No i zastanawiam się nad różnym lookiem do tego obrazu. Niektóre będą straszne, niektóre będą ciemne. To jest ciemny obraz, w związku z tym automatycznie wiemy, że nie mamy co tutaj się spodziewać do dużej ilości szczegółów. Ale wiecie co? Jako że młody jest żółtawy i sowa też, Edgy Amber będzie całkiem, całkiem spoko. Zaraz wam pokażę dlaczego. Teraz ten Edgy Amber zjedźmy z kryciem do, no powiedzmy 25%. Na masce warstwy Edgy Amber naciskamy Ctrl I, B jak brush i tam, gdzie mamy białym kolorem, tam gdzie mamy jasności, dodajmy do naszych jasności tego żółtego koloru, ale tylko tam, gdzie jest jasno. Widzicie, jak to fajnie będzie dodawało ciepłoty do naszego obrazu. Ok, cieplutko się zrobiło od razu na tym jakże zimnym niebieskim obrazie. A teraz tam, gdzie jest jasno, moglibyśmy zrobić to oczywiście inaczej, czyli możemy Shift Backspace cały biały obraz, dwuklik, Alt trzymamy i usuwamy tę żółć z naszych cieni. Ona wtedy zostanie tylko tam, gdzie jest jasno, prawda? Widzicie, na midtonach. Możemy zrobić to w ten sposób. Ale tak jak wcześniej zrobiliśmy, też było całkiem ok. Możemy teraz dodać nawet krycia i widzicie, gdzie ona się dodaje. Dobra, wydaje mi się, że jest to naprawdę fajny, fajny pokaz, jak można dziecku zrobić frajdę. Mój młody raz na jakiś czas, jak robię z nim fotomanipulację, naprawdę staje zdziwiony i zastanawia się, czy on naprawdę tam był. Nie wiem, czy nie mieszam mu tym w głowie. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Natomiast zobaczmy, jak było, jak jest. Zróbmy sobie tutaj fotkę. Tak, wyszliśmy od sowy, skończyliśmy na takim delikatnie onirycznym obrazie z latającym jeźdźcem sowy. Dobrej nocy, trzymajcie się, hej.